Witajcie moi kochani bardzo serdecznie w kolejnym zdrapkowym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Przygotowałem dzisiaj dla Was za dwadzieścia złotych wielkiego gracza, za dziesięć złotych po raz pierwszy zdrapkę, która pojawia się na moim kanale na dobry rok. Ekstra pensję za pięć złotych, krzyżóweczkę za trzy złote i za złotówkę kółko i krzyżyk. Zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczynamy drapać zdrapki. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie. Kto ma ochotę, zostawia łapkę w górze. A ja zaczynam od razu od e, kółko i krzyżyk z numerem sto dziesiątym, moi drodzy. Tak to wygląda, proszę bardzo. I szukamy. Tutaj mam krzyżyk, kółko i kółko, także w pierwszej linii nie mamy. Kółko, kółko i krzyżyk. Krzyżyk, krzyżyk i kółko. Zobaczcie, no niestety się nie udało. W pierwszej zdrapeczce się nie udało wygrać. Dwa złote było tylko do wygrania, także no szkoda, że się nie udało. Ale się tym nie przejmuję. Lecimy do kolejnej zdrapki. Będzie to po prostu krzyżóweczka, także całą, całą sobie tutaj zdrapiemy. I zaczynamy od literki Y, moi drodzy. Tutaj mam literkę Y. O, nawet dwa razy. Nawet dwa razy, zobaczcie. Lecimy do kolejnej litery U. Bóg. Automat. Reputacja. I puma. Tak się przedstawiają te literki. Kolejna literka L. Elaborat. Iloraz. Dobra. Samogłoska A w słowie waga. Reputacja dwukrotnie również się pojawia. Iloraz. Patos. E, tutaj mam na samym końcu literkę A. Tutaj mam literkę A w słowie raj na miejscu drugim. Elaborat. I chyba to by było na tyle. No to w takim razie literka N. Literka N. Tutaj mam literkę N. Ozon.
Sprawdzam, słuchajcie, <laughs> sprawdzam, czy, czy jeszcze gdzieś, już chyba nie. Litera W w słowie waga. Tutaj na drugim miejscu literka W się ukryła i lecimy do kolejnej. Mam literkę I. Iloraz. I chyba tylko raz. Także no niestety C. Reputacja albo tychy. To już jak kto woli. E, więcej razy też nie mam. Także lecimy do literki S w słowie set. Patos, moi drodzy, test, zobaczcie. E w słowie set. Reputacja. Elaborat. Test. I mamy literkę Z w słowie iloraz, ozon, litera R w słowie iloraz, kra, rokoko, drop, raj, na pierwszym miejscu literka R, elaborat, reputacja. Jeszcze tutaj nie zdrapałem literki A w słowie kra. A mówię, że mało, a mówię, że mało występuje, a nie drapię. Dobra, tychy, literka H, na przedostatniej pozycji literka H. A więcej razy też nie widzę, także lecę do kolejnej, będzie to literka O. Automat, iloraz, mam pierwsze słowo. Ozon, mam drugie słowo. Aby wygrać, należy mieć trzy wyrazy. Rokoko, elaborat, O na miejscu piątym. V nawet nie, no nawet tego nie będę drapać, bo to jest bez sensu. Literka F też nie widzę, literka M, jak Maciej na YouTubie. No to szukamy litery M, ale chyba tylko raz. Nie, jeszcze na trzeciej pozycji w, w słówku Puma. I ostatnia literka, literka D. Tutaj w słowie drop. I co? Tylko jeden wyraz, tak? Ozon i loras, czyli dwa wyrazy. Dwa wyrazy, o ile się nie mylę, literki T nie było, literki J nie było, Z było. Zobaczcie, już pomijam, już pomijam. P nie było, U było U.
Naprawiam się, <laughs> słuchajcie. J, czy było J? Nie było J. Dobra. Widzę, że zdrapka jest niestety przegrana. S oraz T, także oraz A. Także no niestety nie ma wygranej w tej zdrapce. Przechodzę do kolejnej zdrapki, tym razem zdrapeczka za pięć złotych. Ekstra pensja z numerem e, czterdziestym piątym, moi drodzy. I lecimy sobie z, z tą zdrapeczką. Szukamy wygrywających liczb. A mam dwadzieścia dwa, czternaście, dwadzieścia osiem i ostatnia wygrywająca liczba to dwadzieścia trzy. Szukamy również dwa razy napisu ekstra pensja. Tutaj mam dwadzieścia cztery, dziewiętnaście. No zobaczcie sobie sami. dziewiętnaście to nie jest moja liczba. trzydzieści, czwóreczka, siódemeczka, pierwszy rządek pusty, drugi rządek, trzydzieści trzy, napis ekstra pensja, dwadzieścia jeden, szkoda, że nie dwadzieścia dwa, bo byłoby blisko. Ile moglibyśmy wygrać? pięćdziesiąt złotych, dwadzieścia dziewięć, tysiąc złotych, <laughs> także byłoby całkiem przyjemnie wygrać taką nagrodę, a literki kontrolne to T, O oraz E. Ekstra pensja pusta, niestety się nie udało, moi drodzy. Dobra, na dobry rok, na dobry dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, zdrapka z numerem dziewiętnastym. No i moi drodzy, ja tej zdrapki jeszcze na sie-, u siebie na kanale nie miałem. O co tutaj chodzi? W grach od jeden do dwunastu należy znaleźć dwie takie same kwoty. Zobaczcie. No to lecimy. Styczeń. pięćdziesiąt tysięcy i pięćdziesiąt złotych. Luty. dziesięć tysięcy i pięćdziesiąt złotych. Troszeczkę Was mogę przybliżyć, bo w sumie czemu nie? Czemu nie? Marzec. dwieście złotych i sto złotych. Kwiecień. dwadzieścia złotych i dziesięć tysięcy. Maj. pięćset tysięcy i dwieście złotych. Czerwiec. dwadzieścia złotych i pół miliona po raz kolejny. Lipiec. dziesięć złotych i dziesięć złotych. Proszę bardzo. Lipiec, miesiąc wakacyjny i dyszka jest. Szkoda, że nie podwójna. <laughs> E, sierpień, sierpień. E, tysiąc złotych i dwieście złotych. Wrzesień. tysiąc złotych i sto złotych. Październik.
pięćdziesiąt złotych i tysiąc złotych. Listopad dwadzieścia złotych i sto złotych. I ostatni miesiąc, grudzień, to dziesięć złotych i dziesięć tysięcy złotych, moi drodzy. Dobra. E, I tutaj mamy jeszcze dwa bonusy, a w zasadzie premię i bonusa. Może Was przybliżę w takim razie, żebyście to dobrze widzieli. W premii musimy znaleźć dzwonek. Wygrywamy przypisaną kwotę do dzwonka, a mamy gwiazdę, do której przypisane sto złotych, a w drugim bonusie choinka i wygrywamy pięćdziesiąt złotych, moi drodzy. A jest but. E, łyżwa. <laughs> Łyżwa, jest łyżwa. Dobra, sprawdzę, czy na pewno dziesięć złotych da się wygrać w tej zdrapce. Zobaczmy sobie legendę. dziesięć złotych minimalna wygrana, czyli zwrot jak najbardziej się dało wygrać. Ja się cieszę z tej wygranej, ale przed nami jeszcze wielki gracz z numerem szóstym, moi drodzy. Z numerkiem szóstym, więc przechodzimy sobie do tego wielkiego gracza. Możemy znaleźć e, również tutaj żeton i mnożymy wygraną razy dwa. Wygrywające liczby dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, czterdzieści sześć, jedenaście. Taka, takie po kolei troszeczkę te liczby. No to zobaczmy. Mam dziewiętnaście, ale się nie udało, czterdzieści osiem, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt pięć i trzynaście. Także pierwszy rządek pusty. Tutaj mam piętnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć i szesnaście. Trzeci rządek. osiemnaście, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć i czternaście. Lecimy do czwartego rządku. czterdzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt osiem i pięćdziesiąt trzy. I ostatnia szansa. siedemnaście, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy jak na złość i dwadzieścia dziewięć. Moi drodzy, literki kontrolne. Ja nigdy nie wiem, gdzie te literki się tutaj poukrywały. Tutaj to e, nie, K i jeszcze jakaś jedna S. Także wielki gracz niestety wygranej dzisiaj nie przyniósł, a szkoda. E, wynik na dzisiejszy odcinek jest dosyć znany, także kto oglądał uważnie, to już wie, jaki jest wynik. Zapraszam bardzo serdecznie, moi drodzy, do pozostawienia łapek w górę, do zostawienia subskrypcji, jeżeli ktoś jest nowy na moim kanale. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Ja Wam życzę miłego dnia i widzimy się w kolejnym zdrapkowym odcinku. Trzymajcie się, pa, pa!